Nawet wśród nas, jako rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, zdarzają się osoby, które po prostu chcą zrobić biznes na tych różnych pseudo, różnych terapiach. Ja osobiście miałam też kilka propozycji włączenia się w coś tam, w jakąś piramidę, czy w coś, żebym coś tam promowała, polecała, bo konto mam takie, jakie mam, nie zam...
Masz zasięgi.
Mam i, i <laughs> gdybym ja po prostu, i, i mam postępy u Szymka, gdybym ja nagrała tylko jakiś filmik, pokazała tą agresję, to co, jak wyglądał nasz dom, jak to wszystko wyglądało jakiś czas temu, zestawiła to z tym, co jest teraz i powiedziała, że to po kropelkach takich i takich, albo plasterkach takich i takich.
To szłoby jak woda.
Fuh. A są rodzice, którzy się sprzedają niestety. Ile mogę, staram się tam rodzicom przemycić, żeby no tutaj raczej logicznie do tego podchodzili. Ale trzeba mieć się na baczności, bo po prostu jak patrzę nieraz, jakie są pomysły i co wciskają nawet inni rodzice, to, to, to jest przykre. A prawda jest taka, że terapia i tyle.